Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji ze Star Stable i mamy aktualizację z trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco z wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I jeżeli, słuchajcie, ktoś nie wie, to jeżeli pod aktualizacją napiszecie hejka, pozdrowisz mnie, swoje imię, nazwę z gry lub nazwę z YouTube'a, jedno z trzech, słuchajcie, musi być, to ja w następnej aktualizacji was pozdrawiam. I dzisiejsze pozdrowienia lecą do C C dziewięćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt siedem. Serdecznie pozdrawiam i oczywiście wszystkich, co oglądają tą aktualizację. I słuchajcie tak, pierwsze co, czemu nie było w tamtym tygodniu aktualizacji? Stwierdziłam, że nie będę nagrywać aktualizacji z dwudziestego szóstego czerwca z bardzo prostego powodu, ponieważ aktualizacja była związana z fabułą, gdzie ja nawet nie doszłam jeszcze do końca aktualnie tego, co robię w serii Star Stable, więc nie było sensu, a było tak naprawdę tylko to i informacja, że mamy inaczej rozdawane Starcoinsy, jeżeli ma się, słuchajcie, wykupionego Star Ridera. No to słuchajcie, od teraz u nas bynajmniej jest tak, że w każdy piątek od czwartej rano mamy, słuchajcie, Starcoinsy, czyli z soboty na piątek. I dodatkowo, słuchajcie, nie wiem, czy to tylko u mnie i w tym tygodniu jeszcze to sprawdzę, oczywiście w piątek, dostajemy dwieście Starcoinsów. Tak, w końcu chyba się doczekaliśmy i dostajemy aż dwieście Starcoinsów. A kolejną częścią aktualizacji, właśnie z fabułą, to była Pora na chaos. Czyli dołącz do Alex w miasteczku Valdej, a w międzyczasie druidzi spróbują odzyskać tajemniczą księgę ceremonii światła. Pomóż Mai znaleźć zaginione dziecko, ale uważaj, to nie będzie zwyczajna akcja ratunkowa. Zobacz szokujące przemiany, porywające pościgi w przesmyku diabła i pełną napięcia konfrontację z panem Sandsem. Odważysz się stanąć naprzeciw ciemności. No więc słuchajcie, ja na pewno tego nie mam. Ja tak naprawdę teraz, jeżeli ktoś nie ogląda serii, a jeżeli ktoś ogląda, to wie, że słuchajcie, aktualnie lecę wspomnienia Katrin, czyli jakby nie fabułę, ale również bardzo ważną część gry. A słuchajcie, co mamy w tym tygodniu, czyli z trzeciego lipca. No to słuchajcie, mamy rangi czempiona. Wydaje mi się, że ja to wam po prostu przeczytam i spróbuję to znaleźć, bo to jest tak. Przygotuj się na ostateczne wyzwanie rang czempiona. To nasz nowy, ekscytujący system postępów związany z mistrzostwami. Rzuć się w wir rywalizacji, zdobywaj rangi wstążek i zbieraj punkty zwycięstwa P Z.
W zależności od wyników, każde mistrzostwa dają szansę na zdobycie unikalnych, prestiżowych wstążek. Dlaczego warto wziąć udział? W rangach czempiona nie chodzi tylko o rywalizację między graczami, a ten system jest dla wszystkich miłośników zawodów, zbierania, a także robienia postępów ze znajomymi. Każdy kamień milowy to nowe animacje i nagrody symbolizujące twoje osiągnięcia. Uda ci się zyskać pożądany status czempiona Jorviku. System, systemy będą się zmieniały w zależności od sezonu. Za każdym razem wyniki zostaną zresetowane, a ty będziesz mieć nowe przedmioty do zdobycia. Ta podróż rozpoczyna się właśnie teraz. Wejdź do gry, udaj się do dowolnej tablicy z harmonogramem mistrzostw i ciesz się kolejnymi awansami. Słuchajcie, jeżeli nagrywam to, a będzie jakiś właśnie teraz y, jakieś mistrzostwa, to się tam, słuchajcie, udamy. I mamy kolejną rzecz, czyli mamy nowe odmiany maści westernowych. Na ranczu Starshine trafio, trafiły nowe maści wierzchowców inspirowane Dzikim Zachodem. I mamy, słuchajcie, konie Appaloosa i American Saddlebred. Mamy przedmioty westernowe. Przedmioty w okolicy. Dzięki legendzie mapy możesz teraz wyłączyć y, lub włączyć ikony, więc zaraz to zobaczymy, bo tu mamy ikony i to zawsze to było. Ale teraz może coś dodali dodatkowo? O, jest, przedmioty, widzicie, w okolicy. Więc nie będzie wam się, słuchajcie, po prostu wyświetlać, gdzie są jakie, jak to się mówi, yy, roślinki. No i słuchajcie, mamy przedmioty westernowe i mamy, słuchajcie, konisie. Z tego co widziałam, to właśnie nie wiem, czy to będą tu te przedmioty westernowe, bo powiem wam szczerze, że nie wiem. W sklepie globalnym nie było. Ale tak, lecimy tu i szukamy koni Appaloosa. Tego akurat mam, dlatego wiedziałam, że to są Appaloosa. I mamy nowe odmiany. Ale lecimy, słuchajcie, wszystkie. Czyli mamy takiego, takiego, taki. Ten jest ładny. Takiego. Tego mam. Takiego, takiego, takiego. Ten jest prześliczny i takiego. I mamy tak: bezczynność, stęp, kłus, galop, cwał, szybki cwał i spokojny, yy, specjalny krok. Zobaczmy przegląd raz. Tak, mamy tutaj American Saddlebred, ale wydaje mi się, że... Aha, wzięłam tu. Że tu będą. Tak. Chyba nie mam ani jednego z tych pięknisiów. Te też są bardzo... A nie, mam właśnie tego ciapka. Mam ciapka. Tak, mam ciapka i ten jest chyba nowy. Mamy stęp, kłus, galop, szybki bieg, szybki cwał i powolny chód. I słuchajcie, tak to wygląda. One są za dziewięćset starcoinsów. Ja wam nie powiedziałam właśnie. I potrzebny nam ósmy poziom, a tutaj do Appaloosa.
Potrzebujemy jedenastego i dziewięćset starcoinsów. No to słuchajcie, troszkę dużo. Ale tak, lecimy na mistrzostwa, bo mi się wyświetliły w Moorland. Jeszcze szukam, czy tu gdzieś jest gdzieś coś te westernowe, ale wydaje mi się, że to chodzi o te zestawy jakby za pieniążki, te, pieniążki, te pakiety pieniążków. No ale słuchajcie, lecimy do Moorland i widzimy się, jak będą mistrzostwa. Okej, słuchajcie, jesteśmy w Moorland. Poleciałam tak naprawdę minutę przed aż. Wpisowe zapłacone. Jeszcze podniosłam, słuchajcie, poziom konia. Dodatkowo mogę sobie tutaj jeszcze kliknąć i codzienne wyzwanie mistrzostw. No i słuchajcie, patrzymy, co tu mamy ciekawego. Czy tu jest coś nowego? Wątpię, że dostanę jakieś wyższe miejsce, słuchajcie. Bo tak naprawdę chciałam zobaczyć, co to będzie. A jak widzę, no tak, są, yy, słuchajcie, wakacje i was jest tu naprawdę dość dużo. Więc obstawiam, że nie wygram na szóstym poziomie. No ale zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie. No i dobra, słuchajcie, czekamy na spokojnie teraz. No i zobaczymy, co to będzie. Czy w ogóle coś dostanę? Nie. Bo bardzo mnie to, słuchajcie, ciekawi po prostu. Czy coś dostaniemy, czy nie. Czy po prostu trzeba jednak mieć miejsce od jeden do trzy. A wątpię, że takie będę mieć, biorąc pod uwagę, że mój koń ma szósty poziom. I zobaczycie, jak, słuchajcie, w ogóle jeżdżę na mistrzostwach, czyli kiepsko. I jak nie mówię, to słuchajcie, próbuję się chociaż trochę skupić, żeby choć troszkę mieć jakieś lepsze miejsce i oczywiście zaczęłam gadać i już się pomyliłam. Norma. Ja przeważnie, słuchajcie, lecę górą. I tu można się nieźle, słuchajcie, pomylić. Ja nie wiem, jak tu niektórzy jeżdżą. Że jakimś cudem oni to przejeżdżają i okej, nie? Ja nie wiem. Jak wy tak jeździcie i to wam przechodzi, to gratuluję, bo mi to tak nie idzie.
Kurczę, już dojecha... Tak, zatrzymaj się jeszcze, tak. Już w ogóle będę ostatnia. No i co tu, słuchajcie, będzie? Dobra, trzy zdobyte punkty zwycięstwa, rangi czempiona, okej. To tu mamy, słuchajcie, coś takiego. I tu jest jorwicka zieleń, jorwicki błękit, jorwicki pomarańcz, jorwicki wrzos, mróz, karmazyn, czempion. Okej. I tak one, słuchajcie, wyglądają. Tabela punktus, punktus, punktów. I mamy koniec za trzydzieści jeden dni. Ok, czyli to jakby jeden miesiąc tylko. Okej, ojejku, to trzeba się sprężać, słuchajcie. Wygrywaj mistrzostwa, by zdobywać punkty zwycięstwa. Zajmij najwyższe miejsce i zbierz najwięcej punktów oraz zostań czempionem Jorwiku. Przy okazji otrzymasz wstążki. Rangi czempiona są dostępne tylko przez ograniczony czas. Następny komitet przygotuje i rozpocznie kolejny sezon. Okej, czyli słuchajcie, może być tak, że nie będą wstążki, tylko coś innego. No słuchajcie, ciekawe. Ej, ja teraz będę musiała jeździć częściej w mistrzostwach, bo ja chcę taką wstążkę dostać, słuchajcie. Więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby być na bieżąco wszystkimi filmikami i seriami na kanale. I zapomniałam tu sprawdzić, czy coś dostaliśmy, a tylko dostaliśmy szylingi. Kurczę, szkoda, myślałam, że może jeszcze coś byśmy dostali. Ale tak, trzymajcie się ciepło i pa!